Ja pracuję słowem od zawsze i piszę, i mówię.
Tak.
I to był dla mnie dramat, kiedy nagle zderzyłam się z tym, że wiesz, że te słowa nie wychodzą już tak lekko z moich ust.
Najczęstszą przyczyną takiego zapominania jest właśnie ta dysfunkcja poznawcza, a przede wszystkim chodzi o to, że ludzie absolutnie nie dbają o swoją głowę.
No dobra, poczekaj, ale w takim razie śmiesz twierdzić, że o mózg możemy zadbać, tak?
Tak. Tak, na różne sposoby.
Że ta mgła będzie mniejsza.
Tak.
Kiedy należy zacząć? Nie mów, że od początku życia, proszę, bo jest za późno <laughs> dla mnie już.
Nie, od początku życia chodzi o to, żeby wyrobić nawyki bardziej, tak? To są nawyki, bo, no bo to tak wiemy, że ten mózg dziecka czy do trzydziestego roku życia sobie tam działa, ale gwarancja się kończy, trzydzieści, kończy się gwarancja, więc trzeba robić po pierwsze przeglądy, po drugie, no, warto mieć te nawyki, tak?
Okej. Mhm. Okej.
Dwie rzeczy najlepiej regenerują układ nerwowy i powodują, że ta liczba połączeń wzrasta. Wysiłek fizyczny, taki do bólu trochę, powoduje, że tego B D N F-u, czyli tego czynnika regenerującego komórki nerwowe, wydziela się najwięcej, ale drugie to są rozmowy towarzyskie.
Mhm.
Pojawiła.
Spotykajmy się po prostu między sobą, rozmawiajmy.
Tak, spotykajmy się. Mózg lubi nowości, czyli mózg lubi każdego dnia nowe słowo, nową czynność, nowy ruch.
Mhm. Ale co proponujesz? Nauka nowego języka, nowego słowa codziennie?
Język jest bardzo dobry. Znaczy język to jest, to jest, bo język to jest nie tylko, że się uczymy słówek, tylko język to jest wejście w inną kulturę. To jest inny rodzaj myślenia.
Mhm.
My uruchamiamy obszary, które zwykle, jak mówimy po polsku, nie są aktywowane, więc to jest, to jest świetne.